Dzień dobry, dzień dobry kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z nowym filmikiem. Jakie zmiany w miłości do Was idą? Jakie zmiany w miłości do Was idą? Czy to dla singli, czy to dla relacji. Sprawdzimy sobie. Do wyboru, kochani, trzy grupy. Mój głos może być troszkę zmieniony. Jestem, nie ukrywam, trochę podziębiona od kilku dni. Dobra. Do wyboru macie trzy grupy. Teraz tak. Grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Wybierzcie sobie kartę, kochani. Przepraszam, właśnie o to mi chodziło. Troszkę się podziębiło, ale jest ok, nie jest źle. Nie ukrywam, że w końcu się przeprowadziłam i tak trochę już mam więcej czasu dla Was. Ja zaczynam od grupy numer 1. Tu jest, słuchajcie, tu jest takie sprzątanie, tu jest takie, odczułam energię sprzątania przeszłości, wymiatania dosłownie przeszłości. Ale jeszcze się trochę przyglądam. Może jesteście w takiej energii, a może już chcecie spalić tą przeszłość właśnie, tak jak ten smok. Tak jak ten smok dosłownie. Zobaczcie. No, ja odczuwam taką energię, jakbyście chcieli po prostu odejść od przeszłości. Dobra, co nowego w miłości? Jakie zmiany idą do Was? Nie ukrywam, jest to też czas zmian. Czas zmian, retrodegradacja Plutona już się zakończyła wczoraj, 12. Także ten czas, kochani, zmian na Ziemi następuje. To, co miało odejść, odchodzi. To, co miało się zmienić, się zmienia. I sprawdzimy sobie, co nowego w miłości dla osób, które wybrały grupę numer 1. Wow! A na spodzie mamy 10 buław, królowe mieczy, 10 kielichów.
8 kielichów. Królowa Pentakli, kochankowie, szóstka mieczy, czwórka pentakli i Tower. Dobra. Słuchajcie, ja tutaj odczuwam energię albo odejścia od przeszłości, od przyszłego partnera, mężczyzny, z którym tworzyliście związek, tworzyliście relację. Ta energia, która teraz się pokazuje, co nowego do Was idzie. Więc albo już to się wydarzyło, że doszło do tej wieży, doszło do tej kłótni, do tego rozłamu, albo za chwilę to odejdzie. Jest to energia dosyć taka właśnie stała. Energia, która mówi o tym, że to się wydarzy, to jest po prostu dosłownie zapisane w gwiazdach, chyba że będziecie kurczowo unikać jakichkolwiek, po prostu będziecie się podkładać temu mężczyźnie, tak, przysłowiowo, na łyżeczce i bez zmian wtedy będzie, tak? Ale tutaj odczuwam energię kobiet, które jednak no, w tym świecie zaznaczyły ten swój ślad. Kobiety, które być może prowadzą biznesy, kobiety, które są świadomymi osobami, matkami, kobiety piękne, niezależne i silne. Kobiety, które oddały serce tutaj osobie, która no, mogła je jakby trochę otworzyć Wam oczy, wiecie? Otworzyć Wam oczy i tutaj doszło do zmiany, w Was. Wy zamieniłyście się tutaj w królową mieczy, zablokowaliście gościa, zablokowaliście energię stałości, tej stabilnej relacji. Wy będziecie dokładnie wiedziały, o co tutaj chodzi. Podejrzewam, że po prostu mężczyzna... Sprawdźmy sobie tego mężczyznę, o kogo tu chodzi w tym kochankach. O właśnie, diabeł. Mężczyzna uzależniony, mężczyzna, który jedyne co dawał to silną pasję, namiętność, pożądanie. Pomiędzy wami może być toksyczna jakaś tutaj sytuacja, a różne są, więc nie będę wnikać w tym diable. Mógł się wydawać ten mężczyzna jako spełnienie marzeń, ale kobieta jest tutaj bardzo mocno, zobaczcie na ten obrazek, ona czuje. Nie musi widzieć ta osoba, ta kobieta nie musi widzieć, ta kobieta czuje. Czuje po kościach tego diabła. I ewidentnie tutaj jest odsunięcie, odejście od tego mężczyzny i doszło tutaj do, zobaczcie, do wieży.
No dobra, albo to się wydarzy, albo to już się wydarzyło. A co nowego idzie? Co nowego idzie po tej tutaj zmianie? Bo tu już wiemy, że kobieta zamieniła się w chłodną taką kobietę, zdystansowaną, z granicami. Czasami to może być kobieta oschła. Ja nie mówię, że taka była cały czas, ale jeżeli dostała takiego diabła, jeżeli dostała energię jakiegoś toksyka, narcyza, być może osobę, która była uzależniona, mogła być od alkoholu, mogła być od seksu, mogła być od różnych innych używek, uzależniona od kobiet. I ta kobieta nie jest do okłamania, bo to jest High Priestess, tak? Czyli kobieta intuicyjna, kobieta, która bardziej czuje niż widzi. I tak, kochani, to wygląda, że ta kobieta się po prostu przeistoczyła, tak? No dobra, co dalej? Co dalej w Waszej relacji? Co dalej tutaj dla osób, które wybrały grupę numer 1? No dobra. Wy mogliście tutaj jeszcze tak nie odczuwać tej energii, czy ja dobrze zrobiłam, czy to na pewno tak miało być. Mogą być tutaj w Was jakieś konflikty. Mogą być w Was jakieś takie konflikty wewnętrzne, ale kochani moi, Wy tutaj odzyskujecie swoją energię właśnie przez to, że powiedziałyście basta po prostu tej osobie. Tak? Temu diabłowi powiedziałyście basta. I dobrze zrobiłyście, bardzo dobrze. Co dalej? Co dalej? Jakie tutaj wybory? Słuchajcie, może tak być, że Wy dopiero dokonacie tego wyboru, bo tutaj mówię, mogło to się jeszcze nie wydarzyć. Może Wy dopiero zaczynacie to widzieć, zaczynacie to czuć, słyszeć. Osoby, które mają tutaj rozwiniętą bardzo mocno intuicję. Energetycznie jesteście w stanie nawet odczuwać. I zamieniacie się dzięki temu, dzięki tej decyzji, którą podejmiecie, być może o właśnie tym rozstaniu. Sprawdźmy sobie tą dwójkę pentakli. Wy idziecie, kochani moi, w nowe. Idziecie w nowe. Dla niektórych z Was, bo tu jest kilka energii, dla niektórych z Was, chociaż ja tutaj bym nie radziła, jest powtórka z rozrywki. Ktoś tutaj z przeszłości wraca, ale to nie będzie nic na stałe. Tu jest energia magika, jest to energia karmiczna. Wraca ta osoba tylko i wyłącznie po to, żeby odrobić tą karmę pomiędzy Wami. Pomiędzy Wami, kochani.
Może ta osoba się tutaj jawić jako wasze spełnienie marzeń, że ojej, jak super, ta osoba wraca i w ogóle, i chce nowego początku i będzie high life. No, nie wiem, nie sądzę. Tu koniec końców pokazuje się i tak odejście. Może tutaj dojść również, słuchajcie, do rozwodu. Jeżeli tu pytacie o osobę, z którą byliście w związku małżeńskim, to tutaj może faktycznie dojść do rozwodu. Jeżeli to nie chodzi tutaj o żaden rozwód, to ta osoba z przeszłości powraca. Ta osoba, kochani, powraca z przeszłości, żeby dokończyć tą karmę, bo ja często Wam powtarzam, że to, że ta osoba się wycofała, to nie znaczy, że karma jest ukończona, tak? Że ta relacja karmiczna idzie dalej i ona się tutaj rozwiązuje. Nie, ona jakby się zatrzymuje i powrót tej osoby tylko spowoduje, że ta karma będzie dokończona. Tą karmę trzeba będzie jakby dokończyć. I w Was w końcu jakby dochodzi do takiego sądu ostatecznego. Zaczynacie widzieć, zaczynacie więcej widzieć, rozumieć, że ta relacja nie prowadzi tutaj do niczego, do żadnej stabilności. Do żadnej stabilności. Że z tym mężczyzną nie da się tak naprawdę zbudować związku i relacji stałej i poważnej, ale sobie zobaczymy, co nowego w miłości. Jeśli byście nie dali tej osobie szansy, to co nowego w miłości? Kochani moi, są, słuchajcie, dwie energie. Słuchajcie, dla jednych z Was były tam dwie energie. Jeżeli dacie szansę osobie, która nie była narcystyczna, nie była egoistą, nie była osobą, która była od czegoś uzależniona, to ta szansa, ta relacja ma szansę, ten mężczyzna z przeszłości ma szansę stworzyć z Wami tą relację, o którą Wam, kochani, tutaj chodzi. Czyli mężczyznę przeznaczonego z dwójką kielichów, zapatrzeni razem w siebie. Będziecie żoną, być może będziecie żoną lub może byliście już w związku małżeńskim, tak? I ta osoba, nie wiem, coś pomiędzy Wami zaszło.
że jakby rozstaliście się na pewien czas, tak też może być. Ale słuchajcie, tu będzie potencjał, ale mówię, ta osoba nie mogła być od niczego uzależniona. Tak? Jeżeli to jest osoba, która powraca z przeszłości, miała jakieś uzależnienia, to ja bym tutaj bardzo mocno uważała, bo tutaj nie będzie high life. Bo tutaj nie będzie high life. Trzeba będzie włożyć bardzo dużo pracy, ale koniec końców będziecie samotna w tej relacji. Teraz, kochani moi, jeżeli tutaj nikt z przeszłości do Was nie powraca, to może pojawić się w Waszym otoczeniu mężczyzna z przeznaczenia. Mężczyzna, z którym właśnie, którego jeszcze nie znacie, który jeszcze jest w ukryciu. Mężczyzna, który właśnie będzie tym mężczyzną docelowym, kochani. Mówię tu do osób, które zapomniały o przyszłości, nie mają tam przeszłości, żyją tu i teraz, cieszą się z bycia singlem, nie czekają za nikim, to tu pokazuje się mężczyzna przeznaczony. Dosłownie. Dosłownie tak. Jakie tutaj są aniołki romantyczne? Co tutaj mówią? Aniołki romantyczne. Aniołki romantyczne na tą relację. Będziecie cieszyć się tutaj z jakiejś wycieczki. Być może pojedziecie sobie gdzieś wspólnie razem. Miodowy miesiąc. No, zapowiada się fajnie. Ale mówię, to musi być osoba, która tutaj przepracowała już swoje. To musi być osoba, która no nie ma tutaj jakichś żadnych narcystycznych pobudek. Bo ten diabeł, który mi się tam pokazał, to on może być, to może być jakiś toksyk, to może być ktoś, kto jest nieuleczony. Zobaczcie. Daj swojej relacji szansę. Także mówię, jeżeli to jest mężczyzna, który nie miał tutaj żadnych uzależnień, żadnych takich problemów, tak, na tle, nie wiem, uzależnienia różnego typu, to dajcie temu mężczyźnie szansę. Jeżeli tu pojawia się ktoś nowy i wy żyjecie jeszcze przeszłością, to dajcie temu mężczyźnie szansę. Bo ta relacja, ten związek, ten mężczyzna będzie prowadził do, kochani, do małżeństwa. Fajna energia, bardzo mi się podoba. Dajcie znać, kochani, czy to z Wami rezonowało.
A ja przechodzę do grupy numer 2. Witajcie, kochani, grupo numer 2. Sprawdzimy sobie tutaj energię osób. Co nowego? Jakie zmiany w miłości do Was idą? Jakie zmiany w miłości idą do grupy numer 2? Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Jakie zmiany idą do osób, które wybrały grupę numer 2 w miłości? Co nowego? Jakie zmiany? Zakończyliśmy tutaj retrogradację Plutona, ale kochani, zmienia się tutaj energia Ziemi, więc również to, co miało wyjść na powierzchnię, również wychodzi. Mamy tutaj pazia kielichów, mamy tutaj jakieś wiadomości, może być to mężczyzna młodszy, może być tutaj jakaś miła, sympatyczna wiadomość. Okej. O co chodzi w tym paziu kielichów? Jak widzicie, te energie tutaj nie są zbyt miłe. O co tutaj chodzi w paziu kielichów? Kto to jest? O. O. Czy to jest osoba nowa? Osoba z przeszłości. Osoba, która się wycofała, słuchajcie. Tutaj pokazuje mi się energia osoby, z którą mieliście kontakt. Może być baran, lew, strzelec, nie musi. Słuchajcie, ten mężczyzna spowodował w Was jakąś energię, która doprowadziła Was do pewnych natrętnych myśli. Dużo tutaj myśli, tutaj dużo blokad jest w Was na tą chwilę przez tą osobę, która jakby pobudziła w Was jakieś emocje większe, wyższe, których dawno nie czuliście. Być może jest to młodsza osoba, może być to nowa osoba, którą Wy zablokowaliście na tą chwilę, albo ta osoba przestała się do Was, kochani, odzywać, jakby wycofała się tutaj z tej znajomości. Natomiast w dalszych kartach pokazuje mi się kontakt. Kontakt właśnie od tej osoby. Może tutaj być jakaś miła wiadomość, może być to jakiś miły upominek od tej osoby, ale nie wiem, czy Wy będziecie chciały dopuścić tą osobę do siebie.
Bo nie pokazują się tutaj fajne energie. Ten mężczyzna spowodował w Was uczucia, które doprowadziły Was być może do osłabienia emocjonalnego. Może Was układ nerwowy mógł na chwilę, że tak powiem, wysiąść dosłownie i spowodować w Was, kochani, ta sytuacja spowodowała w Was transformację. No dobra, no i co? No i co dalej? Jakie zmiany? Ja tutaj widzę, kochani, kogoś również, kto się tutaj ukrywa, komu nie dajecie szansy. Kto to jest? Tu jest taka historia w ogóle kłótni. Jakichś wewnętrznych blokad. Może to jest ta osoba, która pojawiła się w waszym życiu, która miała pewne blokady, nie potrafiła jakby dzielić się uczuciami. I to spowodowało, że ta osoba się wycofała. I przez to też mogła spowodować w was taką energię, kochani, smutku, żalu i nie wiedziecie, o co tutaj chodzi, dlaczego ta osoba się wycofała. Tak może być. Tak może być. Tu są dosyć trudne energie. Tu są energie, gdzie faktycznie ktoś się wycofywał, pojawiał się i znikał. Kto wychodzi z tym kielichem uczuć? Słuchajcie, ja tutaj mam nową energię. Ktoś nowy tutaj w internecie pojawia się u Was, kochani, albo ze świata. Może być to osoba, którą poznaliście gdzieś na wycieczce, w świecie, internet, może tak być. Ta osoba jeszcze jest ukryta. I ta osoba przychodzi do Was, poznacie tą osobę i ta osoba będzie miała do Was uczucia, prawdziwe uczucia. Tylko mówię, tutaj jest energia jeszcze bardzo mocno naznaczonej przeszłości. Albo jest też taka energia, że Wy, kochani, nie zauważacie, że ta osoba, którą poznajecie tutaj przez internet, powiedzmy, lub w świecie gdzieś na wycieczce, nie widzicie, że wysyła do Was jakieś sygnały, bo Wy jesteście właśnie w tych energiach blokad.
W tych energiach przeszłych, tu ktoś Was mocno poranił i Wy jakby nie dopuszczacie do siebie, jesteście zablokowani na nową energię. Tak? Macie opaskę na oczach, tu jest energia mocno zablokowana. I kapłanka mówi o tym, że ta osoba albo jest w ukryciu, albo Wy tej osoby nie dostrzegacie, bo jesteście właśnie jeszcze w takich energiach przeszłych. I tu mi się pokazuje właśnie energia osoby, która może się właśnie pojawić nowa, ale może to też być osoba, która zostawiła właśnie takie zgliszcza w Was. I ta osoba tak naprawdę, ona nie będzie powodowała w Was żadnych takich energii takich stabilnych, nie będzie tu miłości, nie będzie tutaj wspólnych tutaj spotkań, wspólnego domu. To będzie relacja cały czas oparta na takich właśnie walkach, wewnętrznych konfliktach. Ta osoba będzie pojawiać się i znikać, ta osoba ma blokady. To nie jest jeszcze osoba, która da Wam tą stabilność. Więc jeżeli pytacie o kogoś, kto Was zostawił właśnie w takich energiach, to ta osoba nie da Wam tutaj szczęścia. Natomiast jest tu ktoś nowy, kogoś, kogo nie zauważacie lub dopiero poznacie, jeśli się na to otworzycie. I to jest osoba być może właśnie ze świata, z internetu i to jest tutaj energia kochanków. Więc tu będzie fajna, fajna energia. Fajna energia, tylko musicie tej osobie dać szansę, bo tutaj jest dziesiątka kielichów na spodzie, kochani. Aniołki orakla. Jaką tutaj macie radę na tą sytuację? Wasza bratnia dusza, kochani, wasze prośby, afirmacje, wizualizacje pomogą spotkać waszą bratnią duszę. Więc ewidentnie tu jest tak, jak mówiłam, bo ta energia to też jest energia właśnie bliźniaczych płomieni, bliźniaczych dusz. I ta energia jest tutaj przed Wami jeszcze być może ukryta lub jej nie zauważacie właśnie przez to, że jesteście w tej transformacji, o której mówiłam wcześniej. To jest ta energia właśnie nieprzespanych nocy, energia smutku. To kochani, nie martwcie się, bo Wy z tego wychodzicie. Tutaj dochodzi do transformacji. Jeżeli jesteście w takich energiach, to ta energia minie lada moment. Dobrze, dajcie znać, czy to z Wami rezonowało, a ja przechodzę do grupy numer 3.
Grupka numer 3. Witajcie, kochani. Sprawdźmy sobie, co nowego w miłości. Jakie zmiany idą do Was w miłości? Jakie zmiany idą do Was w miłości? Dla osób, które wybrały grupę numer 3. Jakie zmiany idą w miłości dla osób, które wybrały grupkę numer 3? Bardzo proszę. 8 mieczy, trójka kielichów, cierpliwość, umiarkowanie, piątka buław, kapłanka, kochankowie, król buław, cesarz, sprawiedliwość. Teraz tak. Tutaj odczuwam energię, która jeszcze jest przed Wami ukryta. Ósemka mieczy mówi o tym, że jeszcze to jest ukryte. Tutaj idzie jakieś świętowanie, kochani. Świętowanie. Może być taka sytuacja, że wyjdziecie sobie gdzieś z przyjaciółmi, znajomymi świętować, spotykać się gdzieś, tak? Tutaj też jest energia, która mówi o tym, aby być spokojnym, bo podczas tego świętowania może dojść tutaj do jakiejś sprzeczki, do jakiegoś konfliktu, który Wy jakby wyczujecie tutaj z daleka. Nie wiem, o jaki konflikt tu chodzi. Może tutaj chodzi, zaraz zobaczymy, piątkę buław. Piątka buław. Szóstka kielichów. Czwórka pentakli. Paź buław. Paź mieczy. Dobra. Dobra. Słuchajcie, tutaj jest jakaś energia przeznaczeniowa. Tu czuję energię, poznacie mężczyznę, który jest Wam pisany, mężczyzna docelowy. Dla niektórych z Was może być to mężczyzna z przeszłości. Mężczyzna, który powraca do Was, do Waszego życia, Wy jeszcze tego nie widzicie. Jeżeli nie chcecie tej osoby z przeszłości, bo tak też może być, bo to jest osoba, z którą faktycznie mogliście wchodzić w różne reakcje, konflikty i tak dalej. Chociaż ja bardziej tutaj odczuwam Bo to może być baran, lew, strzelec. Słuchajcie, tu bardziej odczuwam energię osoby, która pojawia się. Pojawia się w sytuacji, gdzie może dojść do jakiegoś spięcia, do jakiegoś konfliktu, być może na jakiejś imprezie będziecie. Tak może być. To jest przed Wami jeszcze ta impreza mocno tutaj ukryta. Może dojść tutaj do jakiejś sytuacji konfliktowej, w której nie do końca Wy będziecie uczestniczyć. Może to ktoś być z Waszych znajomych. I tutaj pokazuje się takie wyciszenie, żeby nie wchodzić w ten konflikt. Ale może być to osoba, tak jak mówiłam, z przeszłości, z którą tutaj byliście jakoś skłóceni, skonfliktowani. Ta osoba będzie chciała tutaj nowego początku z Wami. To jeszcze przed Wami jest ukryte, chociaż Wy jesteście w tej kapłance bardzo wysoko tutaj emocjonalnie rozwinięte, intuicyjnie i Wy jakby będziecie czuć po kościach, że to jest ta osoba przeznaczona. Że to jest ta osoba przeznaczona, ten król buław. I to będzie Wasz mąż. Dosłownie. To będzie Wasz mąż. Taka energia, kochani. Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze jedną kartę tutaj. Właśnie, tu jest energia przeszłości, żeby wyczyścić tą energię z przeszłości. Energia eksa. Wyczyścić energię z przeszłości, bo tu jest bardzo fajna energia. Ktoś nowy z przeszłości powraca lub osoba właśnie taka przeznaczeniowa. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonowało. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Czytania prywatne. Podaję link pod filmikiem. Pozdrawiam Was gorąco, buziaki.